W poprzednim odcinku wariackiego wyścigu nasze drużyny zajadały się fasolką. Nie wiedziałem, że tylu ludzi jej nie cierpi. Emma powiedziała Noah, że mogą się spotykać, gdy będzie już po wyścigu. Dwayne i Junior znaleźli wspólny język. A potem musieli polecieć do domu, gdy wypadli z wyścigu. Zostało już tylko 8 drużyn, więc w tym odcinku atmosfera wyraźnie się zagęści. Oto wariacki wyścig. Totalna porażka, wariacki wyścig. Jesteśmy w południowej Albercie. Zwycięzcy poprzedniego etapu odczytają pierwszą wskazówkę.
Wygranie dwóch etapów z rzędu jest super, ale jeszcze nie ma co świętować przed zachodem słońca.
Fakt, ziomek.
Ale tylko jedna drużyna wygra, więc liczę na nas!
Wow, pomyślałem dokładnie to samo, co ty, tyle że nie na głos. Super! Lecimy na koło podbiegunowe.
Genialnie! Koło to mój ulubiony kształt, ziomek!
Koło podbiegunowe to miejsce o niezwykle surowym klimacie, gdzie żyją najbielsze na świecie zwierzęta i ulubieńcy dzieci. Drużyny przylecą tu samolotem Cessna, na którego pokładzie naraz mieści się czwórka zawodników. Zmrozi ich wiadomość, iż w tej rundzie znowu będą narażeni na bumerang. Znajdźcie go przy wskazówce, a będziecie mogli cofnąć inną drużynę do poprzedniego zadania. To nasz sposób na dodanie nieco zimnego wyrachowania do tej zimnicy.
Powodzenia!
<laughs> Do boju!
Co to było? Z drugim miejscem nie wygramy miliona, a my byliśmy pierwsi tylko raz, bo to ty ciągniesz nas w dół.
Ja? Ale to ty nie chciałaś zjeść nawet łyżki fasolki.
Oho! Chcesz się ze mną licytować?
Cześć wam! Co słychać?
Hej.
Wiesz co, w Albercie Goci naprawdę dali czadu. Być może powinniśmy zawrzeć z nimi sojusz.
Sojusz jest jak zaproszenie, aby ktoś wbił ci w plecy nóż. Nie da się nikogo w pełni poznać. Jak tylko ci się wydaje, że tak, bum! Ten ktoś wyrywa ci serce i zjada je na kolację.
Okej, to znaczy nie?
Byłeś dla przyjaciół jakoś dziwnie przyjazny, prawie się uśmiechnąłeś.
Są waleczni, jak my. Poczułem sympatię.
Spróbujemy zawrzeć sojusz?
Nie.
Hej!
Nie podoba mi się Kitty, jest zbyt...
Miła?
Tak! Miłym to można sobie być za uścisk dłoni, a nie za $1 000 000 wygranej! One chcą wygrać czy nie?
Wszystkie drużyny zmierzają już na koło podbiegunowe, gdzie lód jest tak zimny jak stosunki pomiędzy naszymi drużynami.
Te tycie samolociki są bezpieczne, prawda, brachu?
Czytałam gdzieś, że 86% takich samolotów spada. Zawodowe łyżwiarki muszą albo nauczyć się pogrywać z innymi, albo zapamiętać kwestię „kiedyś byłam zawodową łyżwiarką”.
Samolot z surferami i randkowiczami na pokładzie wylądował już na miejscu.
To działaj lub patrz! Jeździłem na byku w Albercie, więc to twoje zadanie.
Znajdź schowaną gdzieś w śniegu obręcz i zarzuć ją narwalowi na kieł. <laughs> Narwal!
A co to jest ten narwal?
W tym działaj lub patrz. Jeden z zawodników musi odnaleźć ukrytą gdzieś w tej okolicy obręcz i rzucić nią tak, aby wylądowała na kle narwala. Właśnie tak! Po zakończeniu zadania drużyny muszą pojechać jednym ze skuterów śnieżnych na wschód, aż znajdą kolejną skrzynkę. To ostatnia szansa, aby dzięki bumerangowi odesłać jedną z drużyn, która powtórzy poprzednie zadanie.
Tak! To po prostu genialne.
Stephanie i Ryan, randkowicze.
Ten bumerang to dla nas wielka szansa. Jeśli dobrze się to rozegra, to można wskoczyć na pierwsze miejsce. No i cofnięta drużyna prawie na 100% odpadnie z rywalizacji.
I dopóki go mamy, jesteśmy najsilniejszą drużyną w wyścigu.
A, dzięki, to oczywiste.
Okej, wiesz co? Nie, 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 nie. <gasps> Mam go! Ups.
Ach, spędzimy tu cały dzień, jeśli tak będziesz rzucał.
To była pierwsza próba.
Szukasz jak profesjonalista, ziomek! Jesteś super! Ty też jesteś super!
Co za porażka! Nie potrafię znaleźć obręczy!
Spokojnie, mój przyjacielu. <laughs> Haha, zazwyczaj to ja z czymś daję plamę, więc dla mnie to była odmiana.
To prawda. Ha! Upodabniam się do Brodiego.
Tak! Dzięki mnie jesteśmy na prowadzeniu!
A możemy już iść, czy masz ochotę postawić tu sobie pomnik? Za każdym razem, gdy Ryanowi w końcu uda się coś zrobić, cały świat powinien rzucić nagle wszystko, żeby świętować to wielkie osiągnięcie.
Wiesz co? Jesteś po prostu wampirem, bo wysysasz radość z wszystkiego, co fajne! Dajcie mi wehikuł czasu, to wrócę do naszej pierwszej randki i się spoliczkuję.
Znalazłem obręcz!
Wow! Ziomek! Zaczekaj na morskiego jednorożca!
O, jasne, jasne. O, wybacz.
Wrogowie ruszają dalej. Jeff ma kiepskiego cela, a coraz więcej drużyn odbiera wskazówkę.
Załatwię to, kumplu.
Nieważne. Ech.
Kiedy Devin zrobił się fajny?
Jak to dobrze, że to jest moje zadanie. Wydaje mi się, że Devin przeżywa fazę czwartą po rozstaniu z Shelly. Upadek na dno. Tak, faza czwarta.
Super!
Okej, to był łut szczęścia, ale nikt nie musi o tym wiedzieć.
Ugh, stój i się przesiądziemy. Prowadzisz jak staruszka.
Czy w końcu przestaniesz mnie na każdym kroku obrażać?
Czy w końcu przestaniesz mnie na każdym kroku obrażać?
Co za dzieciak!
Co za dzieciak!
Stój i się przesiądziemy.
Ja wcale tak nie mówię.
Ja wcale tak nie mówię.
Przestań!
Przestań!
Ugh!
Niektóre drużyny są coraz bliżej, ale muszę przyznać, że bliżej porażki niż wygrania tego etapu.
Zaobrączkowałem go! Tak! Chodźmy!
Rety, robi się coraz gorzej! Byliśmy tu pierwsi, ale już dwie drużyny nas wyprzedziły. Chciałbym zamienić się miejscami. Jedyna rzecz gorsza od działania to patrzenie, jak ktoś kiepsko działa. Nie poddawaj się, Jeff! Dasz radę!
Zostało mi już tylko 7 drużyn do pokonania dzięki sile moich genialnych gierek umysłowych.
Ding! Kolejny cel. Surferzy.
Dalej, dalej!
O hej, a ty ciągle tutaj? A myślałam, że to twój partner jest waszym słabym ogniwem, ale chyba nie.
Czekaj, to jedyna szansa na wykorzystanie bumerangu.
Ale przed nami nie ma nikogo. Wygrywamy. Jedźmy dalej.
Nie, zaczekajmy na kolejną drużynę, tak ich załatwimy.
To wyzwanie było naprawdę trudne. To może zająć nawet kilka godzin.
Ty ogarnąłeś. Jak trudne to może być?
Hej, dzięki mnie teraz wygrywamy. To więcej niż ty kiedykolwiek zrobiłaś.
O, żartujesz sobie?
Zadanie wspólne.
W tym wspólnym zadaniu drużyny muszą działać razem, aby pociąć lód w bloki i zbudować z nich prawdziwe iglo. Gdy dostaną akceptację specjalistki, mogą biec na wschód, aż dotrą do dzisiejszej strefy luzu, gdzie będę czekał otoczony przez wszystkie przenośne grzejniki, jakie znajdzie ekipa. Poważnie, idźcie ich szukać.
Świetnie. Teraz goci są przed nami. Tyle z naszego prowadzenia. Czemu chociaż raz nie mogłaś zrobić czegoś dobrze i użyć tego bumerangu?
Bumerang dla Ryana!
Co? Ale my jesteśmy przecież drużyną!
To smutne, gdy miłość zamienia się w jad. Jak miło.
W regulaminie nie ma ani słowa o tym, żeby zawodnicy nie mogli cofnąć sami siebie, więc nie ma sprawy. Ale to działaj lub patrz, więc tym razem zadanie musi wykonać Stefani.
Super! Mogę pokazać Ryanowi, że to pestka zaobrączkować tę wielką rybę.
Jesteś niemoża!
Ekstra! Nie mogę się doczekać, aż to zobaczę, gdy wrócimy do wariackiego wyścigu.
Spoko, ziomek, nieźle ci idzie.
Dla mnie i dla Brodiego to był kiepski moment. Nigdy go wcześniej nie zawiodłem.
Oj, ziomek.
I oby się to nie powtórzyło.
Tak! Hej, powodzenia! Obyś nie stracił przyjaciela, skoro jesteś w tym taki kiepski. Gdyby to była dyscyplina olimpijska, z całą pewnością wygrałabym złoto.
Ziomek, wybacz mi, jeśli kiedykolwiek byłem na ciebie zły za zepsucie zadania.
A ja przepraszam cię, jeśli poczułeś się tak, jakbyś mnie zawiódł, bo wcale tak nie jest. To niemożliwe.
O rety! Komu zależy na jakiejś obręczy? Przyjaźń jest ważniejsza!
Ziomek, zrobiłeś to!
Super!
Tak!
Gdy coraz więcej drużyn kończy pierwsze zadanie, wrogowie muszą tam wrócić i je powtórzyć.
To znaczy, że goci cofnęli Ryana i Stefani?
Jestem pod wrażeniem.
Hej, Devin, może trochę mi pomożesz przy następnym zadaniu?
Moja bezradność jest oznaką depresji.
Wow! Coś mi się wydaje, że pewność siebie Devina wpadła w pudle gdzieś na dno Wielkiego Kanionu.
Wiesz, wyłącznie przeze mnie spadliśmy z pierwszego miejsca na szóste, ale wynagrodzę ci to. I to już za...
Ziomek, uważaj!
A słuchajcie, to nie wyszło tak, jak planowałem.
Najpierw usypiemy górę śniegu, a potem ją wydrążymy. Puszysty, biały śnieg. To nie nasza bajka.
Sanders, jeśli się teraz nie pośpieszysz, to załatwię ci nadgodziny! Na serio ruchy!
Patrz! Została tu tylko jedna drużyna, czyli już możesz wysłać nas z powrotem do domu.
Tylko mi nie przeszkadzaj, to pokażę ci, jak szybko można skończyć to zadanie, jeśli ma się umiejętności.
Tak, partnerko! Pokaż, kto tu jest szefem!
Kadetki są zgrane, a nawet one mają problem z obręczą i narwalem.
Daj spokój, to bułka z masłem. Mnie wystarczy tylko jedna obręcz.
Słucham?
Celowałam idealnie, to wiatr ją zniósł.
Sami ukarali się bumerangiem?
Nawet ja uważam, że to chore.
Czym trzeba sobie zasłużyć, żeby samemu się w ten sposób ukarać?
Może zdali sobie sprawę, że to wszystko i tak nie ma znaczenia.
Tak, to może być to.
Dobrze, teraz trzeba drążyć.
Okej, znajdźmy dobre miejsce na iglo.
Hej.
Hej.
Przepraszam, powiedziałeś hej czy chodź?
Obydwa.
Okej.
Hej, Noa!
Hej, Emma.
Emma, skup się!
Wow. Dalej, Mondralo, pokaż, jak to się robi!
Krzyknąłeś mi w ucho i przez ciebie spudłowałam. Chcesz, żebyśmy przegrali?
Naprawdę zadałaś mi to pytanie?
Gdy wrogowie i kadetki próbują uniknąć ostatniej lokaty, pierwsze miejsce jest jeszcze wolne, gdyż reszta drużyn wciąż zmaga się z budową swojego iglo.
Ziarno niepewności zostało zasiane i kiełkuje.
Więc czas już na wielkie kabum! Słuchaj, lepiej się postaraj. Brody powiedział Żakowi, że ostatnio ich spowalniasz.
Czyli ma mi za złe też sprawę z tym skuterem!
O tak.
Czemu Brody nie powiedział mi, że jest na mnie zły? A może jest na mnie bardzo, bardzo zły? O, rety, ja naprawdę muszę się postarać.
Wow, spokojnie i ostrożnie, ziomek!
Nie, zostaliśmy za bardzo z tyłu.
Ziomek!
Za 36 wyjdzie.
Mógłbyś mnie bardziej wspierać, skoro to ty mnie aż tak zdenerwowałeś, że tu wylądowaliśmy.
Jeśli wylądujemy w domu, zamierzam pozwać cię o $500 000.
<laughs> Powodzenia, bo to ja pozwę cię.
Ekstra partnerko! Nie jesteśmy ostatnie! Nie jesteśmy ostatnie! Nie.
Gdy kadetki odpływają, drużyny przed nimi budują swoje iglo w pocie czoła.
Może zawrzemy sojusz.
Co?
Być może ma w sobie ciemność.
Ale co z nią?
Dzięki, ale my nie zawieramy sojuszy.
Nieważne.
Uff, było blisko.
O, rety, nie chcę, żebyśmy wylecieli z wyścigu przeze mnie.
To nie twoja wina, tylko moja.
A może to niczyja wina, ziomek?
Serio?
Jasne. Może lepiej będzie się wyluzować i skończyć budować to całe iglo. Żadne z nas fajtłapy, tylko surferzy, ziomek.
Jasne! <laughs> Poradzimy sobie!
Nie mogę uwierzyć, że tak się to wszystko skończyło!
Tak!
Jasne, ale to nie naprawi tego!
Tak, wiem, cofnęłam nas. Przestań żyć przeszłością.
W przeszłości byłem z tobą i nie mam najmniejszego zamiaru wracać do tego stanu!
Temperatura wody może nas wykończyć, ale nie mamy wyboru. Ty pierwsza! Co? Za zimna? Ha, super! Nie bardzo lubię ssaki, ale ten narwal był całkiem fajny.
My to ssaki.
Wiem!
Woohoo! Udało się, ziomek!
Hej, hej, ty! Skończyliśmy!
Wow, miejsce pierwsze! Przecież to coś dobrego. To pierwsze miejsce. O co mu chodzi?
Czasami ziomek musi sobie popłakać.
Pomocy! Pomoże ktoś?
Teraz już wiemy, że to łyżwiarze chcieli zamieszać nam w głowach.
To jest cios poniżej pasa. A zdajecie sobie sprawę, co jest poniżej pasa?
Skarpetki! Skarpetki śmierdziuszki, to nieważne, co robią inne drużyny. My będziemy uczciwi do samego końca.
Wygramy ten milion! Na zawsze będziemy kumplami i się nie zmienimy!
Żółwik!
Bum!
Boom!
<laughs>
Wow! Jesteśmy przed Noah i Owenem. Może zostaniemy i pomożemy im. Wow!
Przecież drugie miejsce jest naprawdę świetne.
To właśnie myślę o drugim miejscu.
Stop! Zrobicie mu krzywdę! Nie! Billy!
Następna drużyna, za którą się weźmiemy, nie będzie miała tyle szczęścia.
Nie jesteśmy tu ostatni, więc nie narzekaj i zacznij budować.
Coraz więcej drużyn zalicza już budowę iglo, a niektórzy robią coś nieco innego. Kadetki jako ostatnie zabierają się za konstruowanie iglo.
Ja buduję. Ty łap piłę i tnij bloki, aż powiem, że starczy.
Dobra! Mamy przewagę nad wrogami. Jesteśmy drużyną, która współpracuje.
Bardzo dziękuję, że nie powiedziałaś, jak kiepsko mi szło rzucanie tą obręczą.
Ha, to przecież oczywiste.
Miejsce trzecie, czwarte, miejsce piąte.
Nie pasuje! Nie trać czasu!
Dawno byśmy skończyli, gdybyś nas wtedy nie...
A ty ciągle wracasz do tej samej sprawy. Ugh, to już czas przeszły!
Jeśli tego nie skończymy, to my będziemy w czasie przeszłym. Jak wypadniemy z wyścigu po tym wszystkim, co się stało, po kłótniach, zerwaniu, bumerangu, nie jestem pewien, czy nasz związek to przetrwa.
Wiem.
Miejsce szóste, co znaczy, że to kadetki i wrogowie muszą liczyć się z eliminacją. To dopiero presja.
Blok!
Blok!
Buduję!
Piłuję!
Blok!
Blok!
Musisz ciąć szybciej!
Robię to tak szybko, jak się da!
Użyj w końcu tych swoich idealnie wyrzeźbionych mięśni.
Przestań na mnie krzyczeć tymi perfekcyjnymi ustami! Masz!
Dzięki. Daj mi jeszcze trzy, to skończę pokój dla dziecka.
Już!
Aby przyspieszyć sprawę, no i dlatego, że strasznie marznę, ostatnie dwie drużyny mogą przyjechać do strefy luzu na skuterach. Kadetki na siódmym!
Juhu!
Dzisiejszy etap skończył się kłębkiem bólu i krzyków i jakoś przypomina mi to wasz związek. Ryan, Stefani, przybyliście tu jako ostatni. Wrócilibyście do domu, gdyby tylko była to runda kończąca się eliminacją, ale tak nie jest! Zostajecie!
Tak bardzo się cieszę. Nie byłem gotowy, by odejść. Ja ciągle czuję coś do Stefanii.
Ja również czuję coś do Ryana. Jesteśmy świetną drużyną. To rywalizacja tak na nas wpływa.
Dokładnie. Gdybyśmy wyjechali gdzieś, gdzie nie ma stresu, wyzwań czy trudności, bylibyśmy szczęśliwi.
I razem już na zawsze.
Wybaczam ci, że nas wtedy cofnęłaś.
Wybaczasz? <laughs> Czy wiesz, ile razy przez ciebie mogliśmy odpaść z wyścigu?
Nawet gdyby tak było. A nie jest, to przynajmniej nigdy nie zrobiłem niczego specjalnie.
Nie! Po prostu we wszystkim jesteś beznadziejny!
A, jesteś niemożliwa!
Wrogość powróciła do wariackiego wyścigu.